Dzień dobry, drogie wagi, witam Was bardzo serdecznie. Co dobrego dla Was na najbliższy czas? Co dobrego dla wagi, kochane wagi, co dobrego dla Was na najbliższy czas? Co tu energię? Wyskoczyło to samo, co dla rybek, <laughs> kochane wagi, energia fechu, a więc jakiś nowy początek przychodzi. Drogi wagi, może to być nowy początek zawodowy, może to być nowy początek przyjaźni, może się pojawić nowa osoba do przyjaźni, do miłości, może to być też energia przypływu finansowego, tak, że może to być nowa praca, wyższe stanowisko, więc taki czas wyższych zarobków, może właśnie czas też jakby, no wszystko to, co nowe, tak, więc coś nowego, coś szczególnego, spełnienie, sukces materialny, społeczny, lepszy początek, władza, pozytywna energia, zyski, tak, psychiczna równowaga. No to jest taka energia początku też pięknej duchowej ścieżki. Jest to poszerzenie świadomości, doświadczanie wiedzy. Jest to też jakby energia jakby nowej, dobrej pracy, nowego, dobrego początku i czasu wyższych zarobków, tak jak mówiłam, dobre perspektywy w pracy, w której już pracujesz. Jest to dla kogoś możliwość wykonywania i rozpoczęcia pracy w wyuczonym zawodzie. Jest to też energia zdrowia, jest to też energia poznania nowej osoby, dobrej partii, osoby, która potrafi okazywać uczucia, jest hojna, tak, jest tutaj też energia takiego spełnienia, zadowolenia, właściwego wykorzystywania wiedzy. Też taka przemiana umysłowa, czyli nowy, lepszy początek, coś na nowo zaczynasz, lepiej, inaczej, tak, jest to energia pomnażania, czy też bogactwa, czy właśnie stanu posiadania, czyli może jakiś zakup rzeczy ruchomej, jakiś zakup rzeczy nieruchomej. No tutaj jest finalizacja czegoś, tak? Także tutaj czy zamiana. Także tak tutaj mi się dla wagi pokazało. Jakiś początek, nowy początek czegoś w najbliższym czasie. Więc jeżeli początek, to coś <laughs> zapewne się skończy. Albo coś nowy, lepszy, nie? Nowy, lepszy. Coś inaczej. Jeżeli było gorzej, to może będzie lepiej. Przebaczenie. No właśnie, jeżeli była jakaś trudność, gdzieś jakieś niesnaski wobec kogoś, wobec czegoś, więc tutaj przychodzi zrozumienie, akceptacja i przebaczenie. Przebaczenie komuś, czegoś i takie uwolnienie się, więc zupełnie inaczej, inna ścieżka, inna droga, droga wago, tak, w takim kierunku właśnie bardziej zrozumienia i akceptacji. Wszystkiego, co najlepsze. MiMeRuna.